Udało się wrócić. A w ogóle jak ja tu trafiłem? Bo jedynie co widziałem portal i trochę mnie dupa swędziała. Jak tu wylądowałem, to się zabawię, przejmę na łatwości Amerykę Północną, później Południową i na koniec ogniwo świata, czyli Europę. Widzę, że nie są ustawieni. To dobrze, po tym Funklandzie jeszcze się nie ustawili. Jak można myśleć, że podbijesz sam Europę i jeszcze takim państwem? Wiem, bo widziałem wszystko z góry, można by powiedzieć, że byłem w pierwszym rzędzie w kinie. A no tak, przecież piekło jest pod ziemią, to ja już nie wiem. Dobra, idziemy się tam rozgościć.
Oho, witamy cię na naszej ziemi.
Ty tak na serio?
Żartowałam tak sobie, wypierdalaj z naszej ziemi.
Widzę, że trzeba z wami na poważnie.
Przyznam, jesteś silny, ale to my mamy przewagę.
Nie rozśmieszaj mnie? Może jesteście dwie, ale jesteście słabe.
Zobacz na to.
O, kto to dzwonił? Pewnie jakiś random z Discord.
Ty wszystkich nazywasz randomem, może to coś ważnego.
Dobra, utkaj się. Na początku zajmij się sobą, a nie tu mi porady dajesz jak bezdomny dziecku.
Nie odbiera, i tak się pomyliłam.
Ty sobie żartujesz? My nie żyjemy wiecznie, a bawisz się, jak noworodek telefonem w kontaktach, później zadzwonił pod losowy numer, i to było N B A, następnie policja wparowała im na chatę, i się zesrali na całego i zmarli.
Skąd wiesz?
No wiem to.
Nie no, w tym momencie. Zero litości. Nawet sekundy nie dałeś?
Tak, bo ze mną nie takie numery.
Jakie
Wreszcie skończyłem z tymi dwoma. Teraz to z górki.
Z jakiej górki?
Siemano. Mam do ciebie sprawę?
Czego tu chcesz? Bo mamy problem?
Jaki problem? Jezu, ja się rozpłaczę od tej sceny. On był przecież na strzała. A zgrywał twardziela. Teraz te paprochy.
Siemano, darmowy wpierdol już podaję.
Nie bądź taki cwany, podróbko.
Widzę, że zrozumiałeś.
Wręcz przeciwnie. Ojojoj, ktoś się chyba zmęczył?
Przestań, ja tak się szybko nie poddam. Moje ostatnie słowo, podróbka.
Nawzajem kolego, a no tak, on nie jest moim kolegą, teraz to się zajmę tym nade mną, czyli moim największym wrogiem U S A, więc zaczynam.